No witajcie ludaczkowie, no to są jaja. Dzisiaj będę montował coś takiego, czyli kamerę cofania do czegoś takiego. Do czegoś takiego, czyli do Forda Mondeo Lift z Synciem 2. Jak mi to wyjdzie, Radio Sync 2, jak mi to wyjdzie, zobaczymy. Najgorzej będzie rozebrać tylną klapę i wyciągnąć sam odbiornik radiowy. I teraz tak, patrzcie, muszę rozebrać klapę tylną, jestem w swoim pięknym garażu. Muszę ściągnąć tą obudowę, żeby zamontować potem tutaj kamerę. Nie wiem, jak to będzie widać. Tu będę montował kamerę. Tu są oświetlenie tablicy rejestracyjnej, tu jest otwieranie, a tu będę montował kamerę. No, będę rozbierał to po kolei. Podejrzewam, że pewnie trzeba to wyciągnąć, żeby dostać się tu do śrub, a później już pewnie są zaczaski, chyba że jeszcze to musimy wyjąć. I to jest dojście do tylnego reflektora. To jest do otwierania zamka tutaj od środka, jakby ktoś nas zaczasnął i chciał przewieźć gdzieś tam nad rzekę albo pod most, to wyciągamy to i od środka otwieramy klapę. Jak ja to zdejmę? Nie wiem, nie robiłem tego nigdy. Będę musiał to rozebrać całe, dostać się tu, żeby potem przejść tą rurą do środka, po podsufitkę, gdzieś tam w środku, do samego przodu, do radia Sync 2, potem zrobić te wszystkie czary mary komputerowe. No i jedziemy do rozebrania tego wszystkiego. Będę używał tych takich różnych śrubokrętów, plastików i tych wszystkich dupererii. Zaczynamy. Nie wiem, jak to się robi, ale gdzieś tu spróbuję to wtrybić. Nie wiem, czy to dobrze będę. O, coś strzela. Jest, wychodzi. Wychodzi.
Rozbił bank, wygrał 5 nagród.
Nawet nic nie połamałem. Nic nie połamałem. I teraz co my tu mamy? Tu mamy
Poduszkę podróżną
śrubki. Ta jest luźno, czyli ktoś tu był. Ktoś tu był.
przeciwdeszczowy.
Jest. Coś mamy wykręcone. Śrubki siódemki czy jakieś tam. O, i już tutaj coś nic się nie dzieje. I teraz nie wiem, co dalej.
Może zacznę od wyciągnięcia tego, żeby zobaczyć. O, ale tu zrysował mi ktoś. Co tam jest? No bo to jakoś muszę wypruć. No, więc spróbujemy. Weźmiemy takie mniejsze. O, proszę, wyciągamy. Jednej strony. Teraz tu na kamerze tego nie będzie widać, ale o, o. Dobra, ja to tak wszystko jakoś ściągnę. Gdzie to tutaj? Kabel.
I potem co będzie, czyli ważny przekaz od Marka Kwiatkowskiego PWZ za 10 sekund Maciej Zainteresowałem się polityką i trafiłem na wywiad wideo z wiceministrem spraw zagranicznych panem Piotrem Wawrzykiem.
O, coś pękło. Cio, cio. Cio, cio, cio.
Pan udzielał wywiadu publicznemu radiu, ale jak mówię, wideo. No i akurat zaglądając tu nagle okazuje się, że siedzi na krześle, na którym to krześle zawieszone są spodnie. Można w związku z czym domniemywać, że pan wiceminister udzielał wywiadu będąc bez spodni, skoro one wisiały na oparciu.
O! O! Jest! Jest!
Tak, i nerwowo je zdejmuje. Nerwowo je zdejmuje, tak pilnie tył z tyłu siebie, tak te spodnie tak zdejmuje i mówi.
Proszę. Jeden kołek został tu. To jest dobrze.
Powiedz mi proszę, dlaczego dorosły mężczyzna siedzi bez spodni przy komputerze?
Tu mi kołki tego, ten, tego, tamtego.
Albo proszę nie mów mi.
Okej, alright, łobe.
Uważajcie ludzie, jak udzielacie wywiadu publicznym, miejcie na sobie spodnie albo chociaż nie miejcie ich na oparciu krzeseł.
Dobra. Mamy plastik wyciągnięty.
Jak macie spodnie na sobie, to nie udzielajcie wywiadu, może tak.
Super, super. Teraz wyciągamy to. To ma odchodzić w tą stronę, tak? Bo tu są takie... Jak to jest? Aha. A tu? Jest! Idzie. Tu masz. Pięknie. No coś pięknego. Wszystkie kołki całe. Wszystkie kołki całe. Tu jest kołek cały, tu jest zaczask. Kołek, kołek. Pięknie. No normalnie. Very good. Teraz, żeby odkręcić ten plastik tutaj pod plakietką Forda, zdjąć i wyjąć, dostać się do tego, no jak on się nazywa, no otwieracza i do tego wszystkiego, muszę po prostu od środka, czyli od tej strony, tu słabo widać przy świece, o, Wykręcić te śruby. Ona jest tu, tu, tu i tu. No i oczywiście wyciągnąć plastikowe te. O, przepraszam. Tu jest jakaś plastikowa, no te takie różne uchwyty, tutaj coś tam, coś tam. No słuchajcie, udało mi się to wyciągnąć. Nie było łatwo. Trzeba odkręcić te cztery śruby. Pierwszą, drugą, trzecią i czwartą. Potem trzeba te zaczaski szczypcami ścisnąć.
Do końca miesiąca szpitale w Małopolsce będą musiały mieć miejsca dla chorych z COVID-19. Dotyczy to zapowiada
Szczypcami ścisnąć, żeby wyszły. No i teraz jest na tym kabelku.
Od dziś liczba łóżek dla pacjentów z koronawirusem ma wzrosnąć w regionie o kolejnych 80 miejsc.
Plakietkę Forda zostawiłem, bo ona jest przyklejona i na ten, i udało mi się to po prostu tak wysunąć w dół.
Ponadto przy okazji obchodów Święta Niepodległości samorządy mają uruchomić planowane 507 majówek, w sumie 13 w Krakowie, co powstanie barakami.
Teraz podczepiam całą tą instalację od otwierania i po prostu wezmę to na stół i będę to wyciągał, nawiercał dziurę, żeby włożyć kamerę.
Sypią się mandaty za brak maseczek tam, gdzie od sobie trzeba je mieć, m.in. w autobusach i centrach handlowych. Policja prowadzi Tylko w miniony weekend tylko w Słupsku funkcjonariusze interweniowali 376 razy.
No i tyle tutaj, jeśli chodzi o tą stronę. Wiertłem 5 mm, wiercimy tu dziurę.
A gdzie je pan przechowuje?
Sobie jeszcze zaznaczę.
40 zł. Nie traci czasu, nie liczy się na dźwigę, a cena? Bardzo rozsądna.
Przymocowałem, wywierciłem dziurę. Dałem tutaj gumową podkładkę, żeby to nie goniło. Jak dokręcę śrubą, no to ona siądzie, zawsze to będzie, bo po plastiku to się może kręcić, nie? No i teraz już no, podkładki tu wrzuciłem, tą nakrętką przełożę przez to, no i dokręcamy to.
Bo słuchałaś muzyki.
No i teraz zrobiłem to w ten sposób, że podpiąłem już instalację. Tutaj jest kamera. No tu wiadomo, zasilanie, znaczy zasilanie do otwierania tylnej klapy, oświetlenie tablicy rejestracyjnej, jedno, drugie, to już jest tu podpięte. Przeprowadziłem przez wiązkę, przez to, no zrobiłem po prostu dziurę, no i przeciągłem kabel, no. No i to se tam będzie siedzieć jedno z drugim. I teraz to wprowadzę do obudowy, już jestem wewnątrz bagażnika, wewnątrz klapy, tu żebym mógł podłączyć te wszystkie rzeczy.
Słuchajcie, założyć to, te plastiki tutaj, to trzeba mieć zdrowe nerwy. Ale wsiadło, siedzi. Teraz znowu będę się mordował, żeby to przykręcić. Tablicę to już będę kręcił tam kiedyś na końcu. Siadło tu dobrze. Siadło wszystko. Siadło, podsiadło. Teraz podłączę otwieranie klapy. I tu mam wyprowadzony ten dydek. Nie wiem, czy to widać od kamery cofania. Dobra. Działa mi otwieranie klapy. Działa! Wow. Teraz będę brał zasilanie do kamery z wtyczki do światła cofania. Zaznaczyłem sobie tutaj plus minus, to jest od światła cofania te dwa. Następne dwa to są od czegoś tam innego. Dobra. W każdym razie te są od tego. Wlutowałem kabelki. O. Minus, plus już zaizolowany. No i teraz módlmy się, żebym dobrze to wlutował, bo jak źle, to kamera fuk zrobi tylko i cześć. No i teraz tak. Tu muszę pochwytać te kabelki, tu już mam połączone. Pochwytać te kabelki i tędy wzdłuż tego tu przejdę. Tu, tędy, popod podsufitkę, słupkiem w dół, koło drzwi, aż do samego przodu, popod kierownicę, no i do synka. Bierzemy znowu całe stado tych podważaków i musimy zacząć rozbierać. Najpierw wyjmujemy tą ramkę, potem to, potem rozpinamy te boki, potem wypinamy to i dostaniemy się tutaj. To zaczynamy zaraz. Od czegoś trzeba zacząć. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 zatrzasków. To jest ważne, żeby nie pogubić tego, bo to są te rzeczy, które wygłuszają. Później nam będzie trzeszczało, jak to mówił pan Sławomir, pan Przemysław, pan, no Stępień. Przyklejam to z powrotem, bo tu mi akurat odleciało. Trzeba popatrzeć, czy ten. No i cóż, teraz pozostało mi dostać się Odczepił się. Pozostało mi dostać się do tego, ale muszę zdjąć to, ten plastik. Żeby go zdjąć, to tu są śruby. Tu, tu, tu i tu. I cóż, wkrętareczka, bzyk, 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 dupu, dupu i potem dopiero będziemy synka wykręcać. Mamy synk wyjęty. Synk jest wyjęty i co tu mamy napisane? Tu jest jakieś Made in China, 2016 rok maj, czyli auto jest po maju 2016 roku. Tu jest dojście do USB. I pewnie antena GPS jest w środku tutaj. Dobra, to odkładamy na razie tu. I teraz patrzymy tu na kostkę. W kostce pin 14 i 15 odpowiedzialny jest za sygnał wideo. Sygnał wideo. Ja kablem przejdę tędy, popod tu te plastiki i popod, no tu jakoś będę musiał to wszystko rozbroić, dostać się do środka, żeby przeciągnąć kabel. Działamy dalej. Teraz musimy znaleźć tutaj 14 i 15 kabel, to jest odpowiedzialny za wideo, znaczy no pin, ale żeby potem dojść do tego, ja sobie to wyjmę, tylko spróbujemy, nie wiem dokładnie w jaki sposób mam to wyjąć. Czy to się tak odpina? Chyba tak. Wysuwa się? Coś tu jeszcze trzyma. Jest. Wyjeżdżamy. O! I mamy wideo. I mamy wideo. Czyli tutaj jest. Mamy tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobrze. 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Czyli wideo mamy. I mamy do wideo raz, dwa, 18, 17, 16, 15, czyli ten. Do wideo mamy brązowy i biało-zielony. Brązowy i biało-zielony. I teraz zgłupiałem. I teraz zgłupiałem.
Brązowy i biało-zielony. To jest Sync 2 i mamy wideo. Brązowy i biało-zielony. Ha. Tutaj jest. To jest 18, 17, 16, 15 i 14. Brązowy jest 15, a 14 jest biało-zielony. Te dwa kable. Czyli w wiązce są. I teraz musimy... Dobrze je by było znaleźć. Zobaczymy. Spróbujemy. Spróbujemy znaleźć. Ok. Na razie podepnę. O. Wpinam to zaraz. Jak to ma być? Tak. Chyba tak. Tak jak teraz. Dobra. Wpinam USB. Dobrze to wpinam? Dobrze. USB wlazło i teraz wpinam resztę. Synka wkładam tak ino, żeby ino. O, tu kabel jest luźno, żeby było. I teraz nic innego nie zrobię, tylko muszę przynieść komputer ForScana i aktywować kamerę cofania. I w momencie, kiedy ją aktywuję, no to se położę jeszcze tak, o, żeby było. No słuchaj, ForScanem ustawiłem kamerę, ponieważ to jest Sync 2. W kamerze w ogóle nie było, znaczy przepraszam, w synku w ogóle nie było ustawione widoczność kamery. Więc pierwszą rzeczą musiałem ustawić kamerę i czy to jest kamera europejska, czy na Stany Zjednoczone. Ja ustawiłem na Europę, po czym musiałem jeszcze przestawić, że widok kamery, żeby był tutaj. Musiałem ustawić z Disable na Enable. I teraz no zobaczymy, włączam auto. Znaczy nie uruchamiam, bo słaby akumulator mam, ale no zobaczymy, może odpali, nie? Znaczy nie odpali, tylko no sync, żeby poszedł. O, zobaczymy, co się stanie. Sync jest, szczelił. Włączyło się to wszystko i włączamy teraz bieg wsteczny. I patrzcie się, co się dzieje. Jest kamera, jest kamera, jest widok. Tu widać zderzak, tu widać drzwi garażowe. Nie wiem, czemu to mruga tu u góry, ale być może to jest podyktowane tym, że może kamera, może to ma być NTSC PAL, może to jest to, ale nie wiem na 100%, zobaczymy. Puszczam teraz hamulec, gaśnie światło, tam z tyłu widać. No coś pięknego. Jestem very, very, very zadowolony. Patrzcie się, co znalazłem, grzebiąc w W tych tutaj boczkach, no żeby po prostu przepuścić ten kabel, nie? Który tu wisi, o tu go widać, żeby przepuścić do przodu, do synka. I najprawdopodobniej, bo nikt tego nie powie, nikt nie wiem, gdzie to znaleźć. Tu, widzicie, nie wiem jak to zrobić, bo ciężko jest dojść z kamerą, o, żeby doświetlić. To jest wiązka od kamery, ślepa, tu nie ma, tu idą kable i to są te kolory, które są przy synku. Te same. Czyli jeżeli jest tak, to nie będę musiał gdzieś tam ciągnąć, tylko tu po prostu się podepnę. No więc słuchajcie, przegrzebałem tu i znalazłem. W tej wtyczce, to jest wtyczka od wideo i ona jest z synkiem podłączona. Ten żółto-zielony pin tutaj, nie wiem czy go będzie widać dobrze, o. Żółto-zielony pin idzie do synka i to jest plus. Brązowy pin też idzie do synka i to jest minus wideo. Resztę nie wiem, co to tu jest w tej wtyczce. W każdym razie tu się podpinam, nie muszę ciągnąć wtedy przez całość. Zapinam to wszystko i na końcu podpinam tam i gra. Jest! Tak podpiąłem. Tu nawinąłem ten kabel, bo doszedłem do wniosku, że nie będę go obcinał. Tutaj jest wpięte pinami. Nie mam oryginalnej wtyczki, ale piny zrobiłem i wpiąłem tam. To podpinam tam pod spód. O, tam w tamto miejsce. Zakładam ten plastik, to jest tu z tego boku. Ten plastik. Wszystko sobie tutaj zaizoluję, to łączenie podizoluję. Można było to zrobić inaczej, wiadomo, oryginalne jakieś coś. Nie mam oryginalnych, mam od kamery oryginalne kable. Tu jest z kierunkowskazu pociągnięte to zasilanie do kamery, tu jest wideo. Sync wpinamy, ponieważ już działa i nie ma żadnego niebieskiego ekranu. Na razie. Sync włączony, silnik mam odpalony, nie no, chodzi. Zmieniło mi tu język na tym, ale to sobie przestawię. No i teraz tak, włączam wsteczny. Odpala mi się kamera z tyłu. Tak to wygląda. Widzimy kamerę, widzimy to całe parkowanie i znaczy tył, nie? No wiadomo, linie nie skręcają. No i tu mam asystenta, te czujniki parkowania. I teraz wyłączam, nie? Czyli daję na przykład neutralny. Nie ma żadnego niebieskiego ekranu. Nie wiem, ktoś tam mówił. Daję drive, czyli do przodu, nie ma nic. Gra wszystko. Jest! Dobrze, ok.